Prezentowanie nieruchomości to chyba ta najbardziej sexy część naszego zawodu. Jeśli zajmujemy się fajnymi nieruchomościami, jest to dodatkowo przyjemne, bo prezentujemy po prostu piękno. I to jest naprawdę fajne, to jest przyjemne, to jest czasami relaksujące. Bardzo kamera to lubi, dlatego ta część pracy pojawia się w telewizji. Natomiast pomimo, że to jest takie piękne, takie proste się wydaje, to można tutaj sporo rzeczy zepsuć, albo sporo rzeczy można nie wyciągnąć, tak jak można by wyciągnąć, żeby była jak największa efektywność. Więc dziś opowiem o prezentowaniu nieruchomości. Zapraszam.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Pierwsza rzecz, według mnie bardzo istotna. Prezentujemy bez właściciela. Właściciel do tej pory to prezentował i z jakiegoś powodu nie sprzedał. Właściciel mieszka tam, więc właściciel być może za dużo wie, być może za mało wie, być może za bardzo docenia tę nieruchomość. W obecności właściciela oglądający będą się czuli jak goście. Oni mają się poczuć u siebie już jak gospodarze, więc to są takie małe niuanse, od których warto rozpocząć. Stańmy na głowie, abyśmy mogli prezentować nieruchomość bez właściciela. Oczywiście to jest najprościej osiągnąć na wyłączności tak zwanej, ale być może się uda i przy umowach otwartych też to Wam osiągnąć, więc prezentujmy bez właściciela. Kolejna rzecz, dwójeczka, to jest, słuchajcie, my ustalamy porę dnia i stańmy ponownie na głowie, żeby ustalić tę porę dnia taką, w jakiej dana nieruchomość najlepiej się prezentuje. To, że większość ludzi pracuje do siedemnastej, musi odebrać dziecko z przedszkola, zjeść obiad i dopiero o dwudziestej może oglądać, super. Tak życie wygląda i tak często dwóm stronom pasuje to najbardziej, także czasami i nam to pasuje. Ale gdy się okazuje, że salon ma piękne, duże okna, w których złotą godzinę widać, a ta złota godzina o danej porze roku być może jest tylko o godzinie szesnastej trzydzieści albo o osiemnastej trzydzieści, gdy jesteśmy troszkę bliżej lata, no to zróbmy to, żeby ten salon pokazać właśnie jak najfajniej, bo on być może jest sercem tego domu. Jeśli zaprezentujemy w złych godzinach, czyli za słabo zaprezentujemy ten lokal, być może nie dojdzie do transakcji i będziemy rozliczeni jako nieskuteczni. I ponownie obie strony nie będą pamiętały, że to one wybrały taką godzinę, że im to pasowało. My ustalmy tę porę dnia, bo to jest naprawdę istotne. I teraz uwaga. Czasami nieruchomość może być na tyle fajna, na tyle ciekawa, że właśnie warto pokazywać ją prawie że w nocy. Są też takie nieruchomości, z których może być piękna panorama, szczególnie gdy nie ma smogów, w którym jest piękne oświetlenie, w którym jest fajny kolor i on może być wyciągnięty tak dosłownie na maksa, gdy jest ciemno, więc to nie jest powiedziane, że tylko gdy jest jasno, to jest ta najlepsza pora, którą musimy wybrać. Czasami po ciemku będzie lepiej, ale bądźmy świadomi. Starajmy się, nawet jeśli idziemy już na jakieś ustępstwo, to starajmy się wiedzieć, że my chcemy osiągnąć jakąś porę i wiedzmy, która pora dnia będzie najlepsza dla danej nieruchomości. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna przy prezentowaniu nieruchomości, to jest odpersonalizowanie tego mieszkania. Tak, czyli postarajmy się, żeby mocno tam cebuli nie było czuć, postarajmy się, żeby wszystkie naczynia były schowane, postarajmy się, żeby pranie tam nie było suszone, czyli dlatego niedziele i poniedziałki mogą być słabe do pokazywania, bo mogą być domowe rzeczy jeszcze na wierzchu i trzeba zrozumieć domowników, jeśli tam mieszkają, że pewne rzeczy mogą się tam odbywać. Być może warto wybrać jeden dzień w tygodniu, w którym będzie nam to najłatwiej prezentować, więc też to weźmy pod uwagę. Kolejna, czwarta rzecz, która jest też istotna przy tych prezentacjach, to upewnijmy się, że łatwo tam trafić. My być może już jesteśmy czwarty raz, piąty raz w danej nieruchomości, być może to jest ta dzielnica, którą znamy bardzo dobrze, ale weźmy pod uwagę, że będzie oglądał daną nieruchomość kawaler, który jest trzeci raz w danym mieście, więc postarajmy się jakieś znaki szczególne wyodrębnić. Upewnijmy się na pewno, że w podstawowych nawigacjach są te adresy i tutaj uwaga, nawet Warszawa Centrum, nie wszystkie adresy są w nawigacji tak nakierowane, że samochód tam trafi. A gdy jest możliwość, to zawsze można wyjść. Zawsze można wyjść po daną osobę. No często agenci muszą wyjść, bo muszą podpisać jakąś umowę na kolanie pod żabką, więc tak czy siak wyjdą, ale wiedzmy chociaż, żeby łatwo było trafić w dane miejsce, w dany punkt, w którym się umawiamy. Kolejna, będzie tu jeszcze piąta rzecz, która jest bardzo przydatna przy tych prezentacjach, to słuchajcie, zadbajcie o muzykę. Muzyka to jest zmysł, to jest kolejny zmysł. Najczęściej to tylko mówimy, prezentujemy i zaniedbujemy pozostałe zmysły. A o muzykę warto zadbać. Możemy się dowiedzieć, kto będzie oglądał. Niektóre agencje mają w zwyczaju sprawdzić wcześniej osobę, którą zaproszą do swojej nieruchomości. Więc jeśli będziemy wiedzieli, że to jest pan w wieku trzydziestu pięciu lat, to jest duże prawdopodobieństwo, że w danym guście muzycznym się obraca. Jeśli ktoś lubi być bardzo dobrym śledczym, to być może w internecie się dowie coś o danej osobie i tym bardziej można pod-, zapunktować. Jeśli ktoś słucha wyjątkowej muzyki, trafienie w jego gust jest bardzo istotną rzeczą, wiem to z autopsji, więc warto czasami się dostosować, nie na siłę, nie za sztucznie, ale chociaż w okolice danego gustu. Jeśli nie w gust osoby poszukującej, to można też się próbować dostosować w gust danej nieruchomości. Czyli jeśli będzie specyficzne wnętrze, można to wnętrze jeszcze podkreślić dźwiękiem. I naprawdę nie zapominajmy o dźwięku. Dźwięk jest fajną rzeczą, bardzo fajną, często zaniedbaną. I szóstka, chyba szóstka ostatnia jest rzecz, która mi przychodzi na myśl, z takich rzeczy, o których w telewizji się nie mówi za często. Zadbajmy też o zapach. Słuchajcie, zapachy też potrafią być bardzo fajne, potrafią być bardzo marketingowe, mogą być dostosowane do różnych pór roku, tylko nie do końca tu chodzi o taki zapach za osiem złotych z marketu, tylko może o lepsze zapachy, które stymulują pewne rzeczy w mózgu. To jest może na granicy podprogowości, ale przede wszystkim to może powodować także pewne jakieś działania relaksacyjne, A często ludzie tego oczekują od mieszkań, od domów. Od lokali handlowych, usługowych oczekujemy czego innego, więc tam trzeba bardziej rozdrażnić nas zapachem i dźwiękiem. Natomiast jeśli prezentujemy klasyczne mieszkaniowe nieruchomości, możemy starać się w relaks, w spokój, w bezpieczeństwo, w takie emocje wchodzić zapachem i uwierzcie mi, da się to zrobić. To chciałem Wam powiedzieć o prezentacjach. W ogóle do wizualnych rzeczy nie chciałem przywiązywać się za mocno, bo to już każdy wie, każdy to zna, bo tego w telewizji było tak dużo. Dziękuję wszystkim za uwagę i pamiętajcie, te prezentacje, one potrafią rozpocząć kolejną rzecz, jaką są negocjacje, więc życzę wszystkim, aby te prezentacje wychodziły jak najszybciej, jak najskuteczniej i aby ich było jak najmniej, bo to znaczy, że wykonujemy je wtedy świetnie. Dziękuję bardzo za uwagę i tradycyjnie zapraszam ponownie.